Tam moje strachy i potwory. Zapraszam na widowisko nie z tej ziemi. Szykuje się szczypta magii, tańce i akrobacje. Żywioły, zgrozy i straszności. A to wszystko pod batutą naszej nowej i jakże szalenie zdolnej koleżanki Gulajo P. Jellington. Przed wami, kochani, Cyrk de Szyk, czyli widowisko nie z tej ziemi.
Noc jeszcze młoda, zabawa trwa, wszystko może się zdarzyć. Na początek może nieco cofnijmy się w czasie. Wszystko zaczęło się dwa dni temu, kiedy to do akcji wkroczył zrzęda od księgowości.
Panie Gburonson, a czemuż to opuścił pan swoją rachunkową norkę?
Ta pani nieszczęsna szkoła lada chwila zbankrutuje. Trzeba ciąć koszty i to porządnie.
A więc co by pan wyrzucił?
Przedmioty związane ze sztuką to koszmarna strata czasu i pieniędzy. Koniec bazgrania! Koniec trąbienia bez sensu. A już zwłaszcza koniec teatrzyku.
Nauka sztuk pięknych jest tak samo ważna jak nauka języków martwych czy szporachunków. Żadnych cięć!
Wielka Rada Potwornictwa dała mi wolną rękę w sprawie wszelkich koniecznych i niezbędnych likwidacji. <laughs> Uwaga, drodzy uczniowie! Pakujcie swoje pędzle i instrumenty. Od tej pięknej chwili nauka wszelkich sztuk pięknych w Straszyceum odwołana do odwołania.
No i zlikwidowali nam sztukę, ale spokojnie, to nie koniec historii.
Gburonson sobie może, nic mnie to nie obchodzi. Sztuka jest najfajniejsza.
A może jeszcze nie wszystko stracone, co? Może same zbierzemy pieniądze?
Fuh, a co to za jakieś pozytywne, kolorowe coś mnie ogarnia od środka?
Oj, kochana, co ty? Czyżbyś chciała przyznać Franki rację?
O, chyba, ale chyba tak.
Rozejrzyjmy się, może znajdziemy tu coś do sprzedania.
Straszy cudnie. Co się dzieje? Jest tu ktoś?
Wybaczcie, to mi się zdarza, gdy się denerwuję. O! Cześć, jestem Gulajo P. Jellington. Wow! Znalazłyście mój kufer! O, dzięki, tyle go szukałam.
Wow, jesteś z jakiegoś cyrku?
<laughs> I to z najlepszego, najstraszystyczniejszego pod słońcem cyrku de Szyk. Urządzaliśmy festiwal szaleństw nad szaleństwami. Kurczę, skoro mam kufer, to w sumie mogę robić to, co kocham. Przedstawienie musi trwać!
Ale mam wystrzałowy pomysł, dziewczyny! A może zorganizujemy takie widowisko u nas, zarobimy na biletach i przywrócimy przedmioty!
Wchodzę w to!
Ale nam się trafiło!
Mam tu wszystko, czego dusza zapragnie. Zrobimy takie widowisko, że ten księgowy będzie mógł się schować. Ta, przed nami chyba sporo pracy.
Ach, Gburonson. No niewiarygodne, że jakiś gburowaty troll od księgowości wyrzucił z programu nasze ukochane przedmioty.
No dokładnie, dziewczyno, to jest koszmar. A tak chciałam pokazać światu swoje szczudła.
Wow! Niezłe wejście!
Cześć, jestem Gulajo P. Jellington. Zapraszam na wspaniały show Cyrku de Szyk, czyli festiwalu szaleństw nad szaleństwami. Kto chce ratować sztukę i przy okazji świetnie się bawić? Już w przyszłym tygodniu damy pokaz, jakiego świat jeszcze nie widział. Pamiętajcie, Cyrk de Szyk, niech magia będzie z wami!
Może im pomożemy, też mamy talenty. I szczudła oczywiście.
A ja mam coś dużo lepszego.
Jakieś przedstawienie, tak? Cyrkowe wygibasy. Bezczelność! Te dziewczyneczki chcą ratować swoją nieszczęsną sztukę. I bardzo, ale to bardzo mnie to zdenerwowało. Wysoka Rado! To istna samowolka na terenie szkoły!
I co rada ma pańskim zdaniem postanowić?
Ma zabronić, zakazać, wyrzucić, w życiu nie pozwolić.
O nie, stać! Ja protestuję! Moje dziewczęta same wyszły z inicjatywą, ponieważ kochają sztukę. Proszę im pozwolić na ten jeden występ!
Kiedy te smarkule łamią zasady!
Dobrze, niech będzie. Dziewczęta mogą wystąpić, ale ma to nastąpić dzisiaj i mają czas do północy. Jeśli nie zdążą zebrać odpowiednich środków, kończymy dyskusję.
Ale dzisiaj? Przecież występ miał być w przyszłym tygodniu. Żadna z nas nie jest jeszcze gotowa.
Jak to nie? Mów za siebie, koleżanko. Ja tam jestem gotowa jak nigdy.
Przykro mi, Franki, nic nie poradzę. Rada niestety postawiła sprawę dość jasno. Wiecie, huknęli młotkiem, nie było dyskusji.
No nic, to nie mamy wyboru. Przedstawienie, jak to mówią, musi trwać.
Wierzę w was, moje kochane, wierzę z całego serca. Może pokażecie mi, co tam macie.
Zobaczy pani, będzie straszy cudnie. Zrobiłam im przyspieszony kurs z cyrkowości.
Cyrk de Szyk.
Coś niebywałego!
A? A? Honey, co ty wyprawiasz? Jeszcze nie skończyłam. Jej, no przepraszam. Strasznie mi się plączą te wszystkie liny. Honey, uważaj!
No, a kto tu rozrzuca pudełka?
Przepraszam, kochana.
Oj, tadam!
Przyspieszony kurs, tak?
Też chcemy się pouczyć. Pokaż nam coś ciekawego.
W sumie im więcej, tym weselej.
Ali estávamos, a uma hora de começar o nosso circo assustador das monstrinhas. Tínhamos tentado usar os nossos defeitos monstruosos para angariar fundos para as artes de Monster High, mas parecia que tínhamos falhado.
Então, é assim?
Vão desistir do espetáculo?
Sim, é por aí.
Acredita, Galiope, eu pensava que ia ser o maior espetáculo das nossas não-vidas.
Mas hoje à meia-noite os cortes tornam-se permanentes.
Vocês não querem viver num mundo sem arte. Já lá estive. Quando perdi a minha mala de circo, não podia atuar. O mundo era cinzento. Nada fazia sentido. Já pararam para pensar em como será Monster High sem as artes?
Temos de tentar.
Sim, temos de tentar. Claro. Vocês já estiveram quase. O problema é que estavam todas tão ocupadas a pensar nos vossos truques que não se lembraram de trabalhar em equipa. Estavam tão preocupadas com as luzes da ribalta que não prestaram atenção ao que as outras monstrinhas faziam.
Estou a perceber? Isto não é focado no truque de alguém. É focado em nós todas. Isto é arte!
Este é o Circo das Monstrinhas! Estas monstrinhas vão dar-vos a oportunidade de salvar as artes em Monster High. Cada doação, usando os vossos iCaixões, põe-nos um passo mais perto do objetivo. Temos até à meia-noite para salvar as artes. Monstrinhas, vamos a isso!
Vá lá, amigos, continuem com as doações, estamos quase lá.
Ok, já vimos o suficiente. <laughs>
Mas, senhor Granderson, ainda temos mais cinco minutos.
Vocês nunca irão conseguir. Estes cortes são para o vosso próprio bem. O que é isto?
Ah, é a Galiope. Isto acontece quando ela fica nervosa ou chateada.
Não! Estão a rir-se de mim!
Adoram-no! Quem diria que era um grande artista?
Eu? Um artista? Mas que bom! De mim nunca ninguém gostou!
Bom espetáculo!
Isto não é só um espetáculo, senhora diretora. Isto é arte!
Isto é o Circo das Monstrinhas!
Szykuj się, to jest twój super ważny wieczór, Gulio. Twój pierwszy całus. Podobno Wolny Mo powiedział to Deuce'owi, że cię pocałuje na naszej podwójnej randce. Ale niczego nie przyspieszaj. Dzięki. Po prostu bądź sobą, a wszystko pójdzie dobrze.
Starożytny posążek mojego ojca! Musiałyśmy uwolnić zaklęcie zamiany naszych ciał! O nie! Chłopcy już tu są!
Otwórz.
Zapraszamy do środka. Nie możecie pocałować. Mnie.
Cleo?
Już idę! <laughs> Musimy szybko opracować jakiś plan.
Co wam zamówić?
O!
Dopadło cię jakieś przeziębienie? To może gorącej herbaty. Gulio?
M- Jęk?
Co?
Jęk?
A, latę.
Sprawdź moją torebkę. Może jest coś do odczynienia czarów. O, nieważne, że to ci się wydaje głupie, Gulio.
Co? I?
Um.
Słuchaj, ziom, ona na serio cię lubi. Pocałujemy je jednocześnie, wtedy nie będzie ci głupio.
Wiem, ile ten pocałunek dla ciebie znaczy, Gulio. Chyba będziesz musiała poczekać na inną... Jestem sobą! Pocałunki musiały nas odczarować!
Cleo?
Jeszcze nigdy nie byłam na pidżama party.
O, takie piżamowe imprezy są super. Czasami nie śpimy nawet całą noc i gadamy.
I robimy sobie stylizację.
I malujemy sobie pazurki.
I obgadujemy...
Chłopców!
Nie zapominajcie o gargulcu do gargulca!
Co to jest gargulec do gargulca?
To jest ulubiona gra Cleo. Zawsze w nią gramy, za każdym razem, kiedy tu nocujemy.
Ja jestem w tym niepokonana. Trzy, cztery, pięć. Karta Diaboliczny Demon. Uuu, tracisz pięćset punktów. Wypadasz. Serio? Jej! Znaczy, bu, chyba pójdę do łazienki i się popłaczę. Ha! Górski troll psuje ci fryz i makijaż przed szkolnym balem. Claudine odpada.
Ach, pójdę do drugiego pokoju, żeby nie robić tu scen.
Ale masz jeszcze jedną kartę, możesz grać dalej.
Racja, to karta podwójny kłopot, więc mogę wybrać kogoś, żeby odpadł ze mną. I wybieram Franki.
O, Rajciu!
Zostałyśmy tylko we dwie, Abi. Twój ruch. Wygląda na to, że wpadłaś w płonącą otchłań.
Czekaj chwilę. Mam tu kartę odmiany losu. Ty ruszasz się za mnie. Sama jesteś w płonącej otchłani.
Co?
Jak? Ja, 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 ja nie!
Możemy prosić cię na słówko?
To był dobry ruch, nie? Uwielbiamy grę gargulec do gargulca, ale Cleo tak poważnie to traktuje. Dla spokoju pozwalamy jej wygrywać.
Jaki jest sens grać, jeśli dajecie jej wygrywać? Szef orków zastawia pułapkę. Tracisz kolejkę.
Krawiec szaman zaklina twoje ciuchy. Wracasz, pięć pól do tyłu.
Nimfa kradnie ci telefon. Tracisz tysiąc punktów, gra skończona. Odpadasz. Wygrałam.
O mój ra! Nareszcie! Godna mnie rywalka. Będziemy grać w tę grę całą noc.
Ale
ekstra! Super!
Jestem Spektra Wondergeist. Oglądacie program Historia Straszyceum. Szkoły wampirów i wilkołaków skakały sobie do gardeł już od wielu stuleci. Można by rzec, że wojna zakończyła się tutaj, w naszym Straszyceum. Zobaczcie, jak to się stało.
Przenieśliśmy się do Straszyceum ze szkoły tylko dla wampirów. To nie było łatwe. Uuu, ale swąd! Może pora zacząć używać wody i mydła zamiast języka. <laughs> Może byliśmy nieco chamscy.
Wilkołaki nie były lepsze.
To teraz nasze terytorium. Łapiesz, wamp pozerze?
Czosnek wywołuje u wampirów mega potworne krosty.
To było tak elektryzująco zajadłe. Najmniejsza sprzeczka przeradzała się w wielką aferę.
Fuj! Przyszedł transporter chorób.
Co?
Słyszałaś? Ta łazienka jest teraz tylko dla wampirów. Wyjdź!
Tak nie można!
Czy ty zawarczałeś na tę wampirzycę? Znaj swoje miejsce, bo ci je przypomnę.
Dziś to zakończymy.
Zgoda, dalej tak być nie może.
W sali gimnastycznej o zmierzchu bądźcie wszyscy.
Wygrany przejmuje szkołę.
Ale w Straszyceum to, co nas różni, zbliża nas do siebie. A kiedy działamy wspólnie, możemy pokonać prawdziwego wroga, nietolerancję. Jestem Spektra Wondergeist, słuchaliście historii Straszyceum. A gdyby ktoś się pytał, wampi wilkołacze relacje nigdy nie były lepsze.
Clawd, chodzi mi tylko o to, że mogłeś zadzwonić chociaż raz.
Nie miałem zasięgu, przecież byłem w lesie.
Mogłeś zawyć, tak jak wtedy, gdy oglądasz trumno koszykówkę, a ja próbuję się uczyć.
To teraz za głośno wyję, tak?
Słodki jesteś, jak się wściekasz.
Oglądałyście wczoraj wymarłą plażę?
<laughs> Wyłam ze śmiechu.
Cymon Klops zaraża wszami! Zwiewajmy stąd!
Zaraz. Spokojnie, nawet ja wiem, że to niemożliwe.
Totalnie możliwe!
Jeśli je złapiesz, ludzie w szkole będą cię unikać.
Trzeba kogoś dotknąć, żeby je oddać i nie stać się zawszonym.
To tylko taka ściema do straszenia.
Wszy są prawdziwe i naprawdę straszne.
O, mam wszy! Zdejmijcie je ze mnie!
Nie! Mam wszy!
To niewidzialny Billy może być wszędzie.
Po prostu nie wierzę.
O!
Ech, zdrajczyni swojej sfory.
Nie, nie! A! O, masz! Normals i do tego z wszami.
A! Nie! Clawdeen!
Oddaj je Toralei. Zawsze jest dla nas wredna.
Masz rację. Zaraz, gdzie ten amulet do teleportacji?
Co się stało z naszą przyjaźnią?
Przestańcie się wreszcie wygłupiać!
Frankie, nie!
Dobra, może wszy są prawdziwe, ale nie musimy się w to bawić. No dawaj, oddaj mi je.
Nie ma sprawy.
Hej, ty! Podaj nas! Nie świruj!
Nie, jeśli chcecie mnie wykląć z powodu jakichś głupich wszy, to bez krępacji.
Ma rację. To nieważne, czy ona ma wszy. To wciąż jest Frankie.
Nasza straszyciółka. Coś w tym jest.
O, dziewczyny, czuję, jak rośnie mi napięcie.
Nie zniosę tego! Chodźcie, chłopaki! Wynosimy się stąd!
Monster, monster high, monster high, monster, monster high. Come on, don't be shy, monster high. A party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, chic and fly.